Nie wiem, czy zapali mi się rezerwa tego gazu, czy nie, jeżeli go nie będzie dużo. Tak naprawdę nie mam pojęcia, ile tego gazu jest. Na wysokich obrotach go gazuję, to jakoś tam próbuję się utrzymać, ale koniec. Przynajmniej już wiem, co robić, gdyby się powtórzyła cała ta sytuacja. Cześć. No więc pojawiły się dzisiaj pierwsze kłopoty związane z Polonezem od strony technicznej. Wczoraj jeździłem sporo na gazie, chcąc go troszkę wyjeździć. W sumie nawet na tym gazie samochód jedzie w miarę bezproblemowo. Natomiast okazało się, że dzisiaj rano nie byłem w stanie odpalić pojazdu na benzynie, mimo że wcześniej nie było żadnych z tym problemów i samochód na benzynie chodził perfekcyjnie. Nie mam pojęcia, co się stało, czy się jakiś filtr przytkał, czy pompa nie działa, nie mam pojęcia, co jest grane. Samochód się uruchamia, można dodać gazu, jak tylko się puści gaz, to od razu gasł i nijak nie można było z tym nic zrobić. W związku z powyższym, no jedyną opcję, jaką miałem na ten moment, to uruchomienie go na gazie. Nie wiem, czy zapali mi się rezerwa tego gazu, czy nie, jeżeli go nie będzie dużo. Tak naprawdę nie mam pojęcia, ile tego gazu jest. Natomiast o co chodzi? Dzisiaj wybrałem się do urzędu, żeby samochód przerejestrować i no niestety pojawiły się problemy. Problemy polegające na tym, że w umowie poprzedniej ktoś coś skreślił. No i w tej sytuacji nie ma możliwości przerejestrowania pojazdu. Muszą te osoby dokonać korekty w tej umowie, przepisać numer WIN, który został poprawiony. No nic, trochę będzie z tym załatwiania. Oczywiście myślę, że jest to do zrobienia. Natomiast trochę taka wycieczka do Wołomina na darmo. Natomiast wracam na gazie z duszą trochę na ramieniu. Czy dojadę, postawię auto i zastanowię się, co dalej z nim robić pod kątem tej benzyny. Spróbuję go odpalić jeszcze raz, jak się nie uda, no to chyba pojadę do jakiegoś mechanika i poproszę o przegląd i sprawdzenie, co tak naprawdę się w naszym Polonezie wydarzyło. Natomiast no, muszę powiedzieć, że na tym gazie jakoś tam auto jedzie, no. Mam nadzieję, że dojedzie. Dzięki, to tyle. <clears throat> Jak wygląda problem, z którym się spotkałem dzisiaj rano? Samochód po jeździe na gazie nie chce się przełączyć na benzynę, bo po prostu gaśnie. Mimo że benzyny jest całkiem sporo. Spróbujemy się przełączyć i zobaczymy, jak teraz po jeździe to będzie wyglądało.
No niby się przełączył. A rano było to niemożliwe, coś tam się kompletnie zatkało, ale widzę, że to też nie pracuje za dobrze. No widać, obroty siadły i zdechł. Nie jest w stanie pracować na benzynie po tym, jak pojeździłem trochę na gazie, gdzie wcześniej nie było z tym najmniejszego problemu. Zobaczymy. No jest to samo. Na wysokich obrotach go gazuję, to jakoś tam próbuję się utrzymać, ale koniec. Zdechł. No i takie to przygody. Jak ktoś ma pomysł, co jest, to niech mówi, ale generalnie mechanik nadchodzi. Ok, wieczorem postanowiłem powalczyć jeszcze z Polonezem i zobaczyć, co jest przyczyną tego, że po jeździe na gazie samochód nie chciał się przełączyć na benzynę i dusił się i gasł. Okazało się, że rozwiązaniem jest rozpięcie komputera, ponieważ komputer nie był w stanie dobrej mieszanki sobie dobrać. I rzeczywiście po rozpięciu komputera, podłączeniu go ponownie po jakimś czasie, no Polonez zaczął poprawnie chodzić na benzynie. Chociaż teraz jesteśmy na gazie, bo cały czas jestem w procesie wyjeżdżania tego gazu. Już przejechałem ponad 100 km i dalej ten gaz wyjechany nie jest. Nawet mi się tutaj nie zaświeciła rezerwa, o ile w ogóle się zaświeci. Nie wygląda, jakby gaz miał się skończyć, ale jadę do domu, więc go dzisiaj już odstawię. Nie będę więcej nim jeździł w dniu dzisiejszym, dlatego za namową poprzedniego właściciela przełączymy się teraz na benzynę i zobaczymy, czy ten zabieg się nam w ogóle uda. Dobra, jesteśmy na benzynie. Dioda od gazu zgasła. No i widzimy, że w miarę równo pracuje. Zobaczymy, przejedziemy się. Zostało nam może z kilometr do końca. Ok.
Ok, jedziemy na benzynie. Natomiast główny test przejdziemy w momencie, kiedy dojadę już do celu, zgaszę go i spróbuję uruchomić, a pewnie tak naprawdę główny test to będzie jutro, ale przynajmniej już wiem, co robić, gdyby się powtórzyła cała ta sytuacja. W związku z tym, ponieważ dla bezpieczeństwa będę jechał dalej i wyłączamy kamerę.